Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym vlogu. Mamy środę. Spałam dzisiaj. Ja nawet widzę, że na buzi jestem mniej opuchnięta przez to, że spałam. No właśnie. Spałam, ciężko było mi zasnąć, ale spałam na lekach. I obudziłam się, słuchajcie, dopiero siódma dwadzieścia, ale nie mogłam wstać, dziewczyny. Nie mogłam się podnieść. Boże, oczy mi się same zamykały i mówiły do mnie jeszcze śpi, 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 śpi. Ja mówię, nie, nie mogę, śpi, śpi. Ja mówię, nie, nie mogę, muszę wstać. Jest godzina dziewiąta. Podniosłam się, ubrałam. Nie mam siły. Nie mam kompletnie sił ani mocy do życia. Filipek na dole robi już sobie śniadanie. Robi śniadanie. Na dziesiątą czterdzieści ma do szkoły. Ma dzisiaj tylko dwie lekcje. I ja go zawiozę, dlatego że my mamy dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. Boże. Muszę sobie właśnie to wszystko zapisać. Musimy kupić prezent dla Zuzi, czyli dla koleżanki Filipa, którą wylosował prezent. Prezent Zuzia. Muszę ogarnąć piekarnik. Piekarnik. Wczoraj tego nie zrobiłam. Muszę posprzątać łazienki. Obie. Ym, co jeszcze? Musimy upiec ciastka, bo jutro Filip ma technikę i mają przynieść ciastka, bo będą ozdabiać. Upiec ciastka. Ciastka. I kupić te takie pisaczki do strojenia. Pisaki do strojenia. Do ciastek. Pajęczyny muszę na dole poobmiatać. Pajęczyny. I jeszcze bym chciała żółwiowi wyjąć te wszystkie suszki, których nie zjadł. Żółw. Posprzątać i dosypać mu peletu. On się teraz zakopał i jest na samym dnie, więc chciałabym mu tego czyściutkiego peletu jeszcze dosypać, żeby miał więcej y, możliwości zakopania się. Niech śpi. On śpi od września. Niech śpi. To znaczy ona. <laughs> To jest ona, ale my mówimy żółw. <laughs> Prezent Zuzia, upiec ciastka, pisaki do ciastek, pajęczyny, piekarnię żółwów posprzątać. I teraz tak, musiałabym też coś kupić Filipowi na urodziny.
Zastanawiam się, czy robić, słuchajcie, tort, czy może zrobić babeczki. Nie mam przestrzeni w sobie na torta. Co roku robię i sobie trochę nie daruję, kiedy w tym roku nie zrobię. Tak się właśnie czuję. I nie wiem. Wczoraj było piękne słońce, a dziś jest mgliście. Okropnie. Myśleliśmy z mężem, co by wyjechać sobie chociaż na jeden dzień do Karpacza, żeby zobaczyć śnieg, ale ponoć nie ma śniegu. Dziewczyny, te, które y, mieszkacie w okolicach, dajcie znać, jaka będzie pogoda w około świątecznych dniach. Bo my chcielibyśmy zobaczyć śnieg, chcielibyśmy dla Filipa, yy, wiecie, żeby zobaczył śnieg i tak pojechać sobie rano, wieczorem wrócić. Więc dajcie znać. Muszę wysłać paczki. Paczki. Paczki wysłać. Paczki wysłać i to tak. Do... Mhm. Justynka. Monia Maleszka. Monia. Dobra. Tu muszę kupić też pudełka. Tu mam jedno. Tu mam jedno. O, do Kika musiałabym wejść. Właśnie, do Kika. Kik. Tam na pewno coś dostanę. Wczoraj w ogóle byłam w Action, już było tak mocno poprzebierane, słuchajcie, te rzeczy świąteczne. No jednak to się sprawdza, to co w tamtym roku mówiłam. Czekajcie na chwilkę, że mm, trzeba kupować świąteczne rzeczy, jak się tylko pokażą, dlatego że mm, potem ich nie ma. I wczoraj właśnie w Action było dużo osób, którzy szukali jakieś takie rzeczy świąteczne i pan mówi, kurde, ale poprzebierane. No poprzebierane. Słuchajcie, kalendarz szesnastka. Dzisiaj szesnasty już, jak ten czas zapierdziela. A, i wiecie co, jak jest sucho, bo wczoraj kupiłam w Action taki spray do donic. Chciałabym y, odmalować swoje donice, które stoją na dworze. Y, pomalować donice. Pomalować donice. Donice. O. Patrzcie, ile rzeczy mam dzisiaj do zrobienia. No ale nic, może to, że zapisałam, to mnie, wiecie, nakręci, napędzi i jakoś odzyskam siłę do życia, bo jest po prostu tragedia. pięćset trzydzieści cztery.
Ojejku, teraz sobie mam śliskie ręce. Intensywny, ale ładny. I te, co wczoraj psikałam, wiecie co, nie były jakoś długotrwałe. No ja nie wiem, ja mam problem. Albo ja mam problem, <laughs> albo faktycznie te perfumy jakoś mocno na mnie nie... O, to ładne. Jakoś mocno na mnie nie pachną, nie wiem. Chyba z tych wczor- wczoraj, wczoraj wam pokazywałam? Przedwczoraj. Kilka zapachów. To z nich chyba tylko ze trzy tak mocno, mocno, mocno pachniały. A, nie stroję się dzisiaj, może później jak nabiorę trochę energii, to nagram jakąś stylóweczkę. A na razie tylko leginsy i bluza z działu dziecięcego, jak ja wam ją pokazywałam w Pepco, ona jest na rozmiar sto siedemdziesiąt. To jest z działu właśnie tego dziecięcego. Wczoraj nosiłam takie białe spodnie do niej, dresowe właśnie z serii Barbie, z Pepco i słuchajcie, i pomimo tego, że uważałam z tym piekarnikiem, to i takie pochlapałam. I nie wiem, czy mi się to odpierze. Czy spodnie nie pójdą już out. Ach, brwi. Brwi niech zostaną. Nic nie robię. Dobra. Idę. Idę po paczki. Mam kilka paczek do odebrania. Ojejku, przepraszam, między innymi dla mamy właśnie dużo rzeczy zamawiałam ze zdrowej żywności. Zabieram swoją listę na dół i oby ten dzień był łaskawy. Yy, szczerze, zmuszam się do tego, żeby nawet do Was mówić. Zmuszam się na maksa. Zmusza, zmusiłam się, żeby wstać z łóżka, zmusiłam się, żeby umyć twarz i zęby, zmusiłam się, żeby odpalić. Muszę się zmusić do tego, żeby się uczesać w ogóle, to muszę głowę umyć. Masakra. Zrobiłeś. Mhm.
Jestem z Filipem w domu. Pokażę Wam, co kupiliśmy. E, mamy tak. Dwie herbaty moje czerwone ulubione w Lidlu. Elektrolity. To w Lidlu. I miałam wziąć jeszcze, słuchajcie, w Lidlu warzywa na zupę i zapomniałam. W Biedronce. Dwa razy papier toaletowy.
Dwa razy najlepsze ręczniki papierowe na świecie. Dwa kilo pomarańczy z myślą o soku. Będziemy z Filipem wyciskać. Mam jeszcze czterdzieści jajek, bo dzisiaj były w super cenie. dwadzieścia sztuk wyszło za siedem, nie, za piętnaście złotych. Kilka bananów dla Filipa, chrupki. Kilka serów w plastrach, bo też królewskie były w promocji, a my bardzo lubimy. Paragony. Muszę wprowadzić do aplikacji i dwa razy pomidorki. I w zasadzie nie kupiłam nic pod urodziny, bo dalej nie wiem, co będę gotować. Nie mam pojęcia, nie mam pomysłu, nie mam siły. Wszystko mnie przerasta, życie mnie przerasta. Po prostu nie mam mocy. Byłam w czterech sklepach za pisakami do dekoracji. Ciastek nie ma. Filip właśnie poszedł do naszego A B C, zobaczymy, może będą mieli. I byłam jeszcze w takim sklepie Woolworth. Woolworth. I tak, wzięłam gąbkę florystyczną, może najdzie mnie ochota na jakieś strojki. Wzięłam, słuchajcie, bo ogólnie było minus trzydzieści procent. Takie sanie do psot elfickich i one wyszły za trzy złote. I takie drzwi, żeby elf się pożegnał z Filipem, bo to już lada dzień. Wzięłam taki mały przedłużacz, który wyszedł za cztery złote. Wzięłam do stroików taką girlandę. Tego typu girlandy w ogóle bardzo mi się podobają i ja nie wiem, czy no to jest w ogóle piękna. E, czy coś takiego nie puszczę właśnie w oknie, jak już będę miała karnisz. Wzięłam taką metrówkę, bo też mam pomysł na gwiazdę. Czy zrobię, nie wiem. Wzięłam takie pudełeczko na prezent, bo jest mi potrzebne. Dla tej Zuzi Filipa, koleżanki z klasy, wzięłam taki kubeczek. Taki piękny. Do prezentu. I wiecie co? Wzięłam taką zazdroskę tutaj do kuchni. Nie wiem, co prawda, czy ja ją będę, no może będę wieszać u góry. Taka ładna zazdroska i ona wyszła za jedenaście złotych.
Bardzo mi się podoba. O, Fifi dzwoni, muszę się rozłączyć. Objeździłam całe miasto za pisakami, a pisaki Filip kupił pod domem, także no. Super. Zobaczcie, jaka fajna zazdroska. Taka klasyczna, biała, bez żadnych przeszyć. Będzie pięknie to wyglądać u góry. Tylko muszę poczekać na drążek. A przyjść dzisiaj. Zobaczcie, założyłam tą zazdroskę. Przyszły mi właśnie kołki rozporowe. Nie kołki rozporowe, a drążek rozporowy. I ta zazdroska za jedenaście złotych. No po prostu lepiej to wygląda. Sprzątam dalej. Mam tu spray. Idę sprawdzić, czy mogę odrestaurować swoje donice. Tu pomalowałam donicę, może mi się przyda do jakiegoś stroika, bo była złota. A tutaj mamy tę gwiazdę z metrówki, <laughs> słuchajcie. Będziemy to zaraz malować. Niestety bardziej nie udało mi się wyczyścić kratki. Ale za to mam firaneczkę. Tylko muszę ją jeszcze przeprasować. A tu zaczynam robić ciastka. Walczę, dziewczyny, o przetrwanie. Po prostu walczę. Jest osiemnasta piętnaście. Chłopcy pojechali do sklepu, bo jednak stwierdziliśmy z mężem, że te pisaki, które Filipek znalazł w sklepie z A B C, one są, wiecie, takie do podgrzania w gorącej wodzie, ale gdzie to dziecko w szkole będzie podgrzewać, więc pojechali szukać pisaków do ciastek. Ja tutaj kilka ciastek już zrobiłam, ugotowałam jajka na kolację i walczę ze sobą, żeby się nie położyć, bo jak się położę, to już nie wstanę. Co dzisiaj udało mi się zrobić? Umyć do końca piekarnik, wyszorować go, umyć płytki, kilka frontów, mm, okap.
Co jeszcze? Te ciastka. Teraz wstawiłam masę na chleb, ale nie mam drożdży, się okazało, więc muszę zadzwonić do męża, żeby kupił. Co jeszcze? Poobmiataliśmy z Filipem wszędzie pajęczyny. No i zaczęłam się brać za sprzątanie łazienki małej tutaj na dole. Więc zalałam kibelek, wiecie, wszystkimi specyfikami. Mm, octem, nie octem i zlew też. No i zaraz idę tam działać. Wygląda umyty piekarnik. Niestety on nie jest nowy. I tutaj właśnie są takie skazy już ze starości. Ale właśnie wylądował chlebek. czterdzieści minut. Haps.